Dojechałem już do Flagstaff, dwieście kilometrów <clears throat> na północ od Phoenix. <clears throat> I Flagstaff jest mniej więcej położony o dwa tysiące metrów, jeżeli się nie mylę, dwa tysiące metrów wyżej niż Phoenix. <clears throat> Widzicie, Phoenix było cały czas ciepło, a wyjeżdżałem było dwadzieścia osiem stopni. A ten Flagstaff tutaj to już jest siedemnaście na przykład, nie? A dwieście kilometrów różnicy. I co ciekawostka, ten Flagstaff tutaj w lato może być dwadzieścia pięć stopni, czy no znaczy w lato, nawet nie lato, teraz na przykład, nie? Może być dwadzieścia pięć stopni, <clears throat> a jutro może być minus dziesięć, nie? Straszne ekstremalności tutaj są w tym Flagstaff, w Arizonie. Eee, znaczy w ogóle ten cały rejon, nie? I na ogół tutaj nie ma śniegu, ale raz tak na zimę, czy dwa razy dowali śnieg i to tak ostro, z dwadzieścia trzydzieści centymetrów i jest niezły syf na drogach, nie? A jak się źle trafi, to się trafi właśnie te drogi pozamykane i to wszystko, nie? Kurde, łańcuchy, nie łańcuchy, trzeba zakładać na, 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 na te, na opony. Ale dobra, ja akurat trafiłem, że jest siedemnaście stopni, więc spoko jest. Kurde, powrót, no niestety, wracamy, wracamy. Widzicie, to już też tak już, już nie ma kaktusów, już są takie te drzewa, to już bardziej takie o, tak jak na północy bardziej. E, tego typu rośliny, znaczy nie rośliny, tego typu, tego typu właśnie drzewa, e, mniej takie pustynne, nie? Bardziej już te jakby wody potrzebowały te drzewa tutaj. A takich tam niżej w Phoenix to tego typu roślinności troszeczkę mniej jest, bo tam jest bardziej suchy klimat, nie? Nauczycie, uczycie się z ThygeRrRrem! Uczycie się z ThygeRrrem! Widzicie, też czasami się coś nauczycie. A może i nie. Tak wygląda półpustynia w Arizonie.
Powrót do Kanady, kurde, powrót do Kanady. Dzisiaj jest poniedziałek, w piątek już będę wieczorem w domu. Jak wszystko dobrze pójdzie oczywiście. A, no fajnie, fajnie było, kurde. Oby więcej takich wyjazdów, no. Zobaczymy, zobaczymy. Taka przestrzeń jest zajebista. Zajebista. Żyć nie umierać, kurde, no. Żyć nie umierać. Tutaj cicho bądź, cholera jasna, to się wzięła.
Wireless.
Co tutaj jest? Jakiś dziwny tutaj budynek. E, Meteor City. <laughs> Patrzcie, kurde. Dzikustwo. To fuck is this, man? Chyba opuszczone, nic tutaj nie ma. A, zamknięte. Ale jaja, opuszczone. A, następny. Następny landmark, kurde, który już nie istnieje. E. Czy ekonomia robi swoje? A, tu jakieś bydle jest, kurde, co? Ale tu jest bydle. Cholera wie, co tutaj robią. Kurde. Miasto na pustyni, Winslow. Winslow, Arizona. Patrzcie, to są takie właśnie pustynie, jakieś półpustynie. I miasto powstaje, nie? Ale mówię tutaj, kurde, o. Suche tereny, sam piasek. Nie ma wody. Tak nie ma, nie ma wody. Na pustyni! Ale ludzie, kurde, jakieś miasta. Rzadko są tutaj miasta, ale powstają te miasta. Phoenix, Las Vegas, tam kurde nie ma. Ludzie normalnie się osiedlali tam, gdzie jakieś jeziora, rzeki, nie? Zawsze przy wodzie, a to widzicie, takie kurde miasta kompletnie na pustyniach, nie? I to duże miasta, ponad milion ludzi, kurde, te miasta mają, nie? Ale marudzę wam, ja pierniczę.
Yes, ThygeRRR.
Ostatnie kilometry Arizony. Będę wjeżdżał za pięć chyba, może siedem kilometrów do New Mexico. Tutaj przejeżdżam przez indiańskie tereny, przez rezerwat Navajo, jeżeli się nie mylę. Tak mi się wydaje przynajmniej.
I kurde, no, fajne widoki, fajne widoki, czerwona ziemia. A wracam do śniegu. Ale spoko jest, wracam do śniegu, posiedzę sześć dni w domu, więc... Więc przestanę już narzekać może, co? No, żegnaj Arizona. Do następnego razu. Ale zajebiste widoki, zajebiste widoki, kurde. No i ostatnie miasteczko w New Mexico. A, a gdzie jest ten? O, tiry na tory tutaj są. <laughs> Tylko bez tirów. Po prawej. I już widzę znak. Witamy w New Mexico. Nuevo Mexico. Nowy Meksyk, New Mexico. Nuevo Mexico. Yeah. Nie wiem, czy widzicie z daleka, ale tam jadą tiry na tory. Tiry na tory, tiry na tory. Prawdziwe naczepy na tych, a, na wagonach, nie? No tutaj na zachodnich Stanach no, robią właśnie, o, to największe firmy to robią o, typu Swift, J B Hunt, FedEx. Po prostu przesyłają naczepy na, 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 na tych, nie? Na pociągach. Dobra, jestem na wadze na, w New Mexico i trzeba było zapłacić, czyli za ten, za przejazd, bo nie mamy pozwolenia w tym stanie jeździć, więc o, czterdzieści pięć dolarów, nie? Lecimy dalej. Continental Divide. Za kilometr. Dobra, zjeżdżam tutaj na pół godziny, pauzunię mam zrobić. Rozprostować się. Albuquerque, Albuquerque, New Mexico. Tutaj na Lowsie akurat niedaleko centrum. Niedaleko centrum całego, więc dobra jest. Ale tu rzuca, ja cię dziękuję. Kurwa, co się dzieje? Pizdu.
Dobra, dzisiaj to jest mój parking w Santa Rosa, New Mexico. Na pustyni. Następne miasto na pustyni. To jest zachód amerykański. Zajebiście. Wszędzie miejsce do parkowania. Ranek na tych północnych pustyniach. E, północny New Mexico.
A lot of pressure on
A, taki zero stopni dzisiaj jest.
Shrink from the
A, no i taki marznący deszcz pada, więc to jest ta moja taka pierwsza... Szczerze mówiąc, ja, ja w tym roku mam szczęście, bo pierwsza moja styczność z zimą w tym roku jest właściwie dopiero. A już jesteśmy dwunastego listopada. Ale zima, to tam ten marznący deszcz to nie jest tragia, bo nie jest ślisko, więc jeszcze jest na, na, na limicie takim, no, na granicy takiej, że, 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 że jest okej, można jechać, że jeszcze nie ma lodu, nie? No a w dzień to będzie się, powinno się cieplej zrobić, więc jakoś powinno być, no. Powinna być jazda. Ale już kurde koniec, wczoraj było dwadzieścia dziewięć stopni, w nocy jak zajechałem tutaj było pięć stopni, więc no tak to wygląda, no, tak to wygląda, kurde. No, następna opuszczona stacja tutaj była. Tutaj na szybko tak chcę wam pokazać następna rzecz, która nie działa w ciężarówce. Tutaj widzicie, jest, jest no mrożący, mrożący deszcz taki, kurde, minus jeden zrobiło się, więc, więc mam włączone ogrzewanie na lusterka, nie? Dobra, te lusterka są ok. Patrzcie, co z tej strony się dzieje. Zero, nic, wszystko zamarznięte. To jest kwestia czasu, to jest kwestia czasu, jak będzie jakiś wypadek przez to, tak nie można jeździć, nie? Tak nie można jeździć, to jest kurwa bardzo niebezpieczne.
A, i powiem wam, e, aha, czyli to jest to, patrzcie, chwilę, kurwa, zapomniałem pokazać. A, co się robi? Regen, <laughs> Regen. A, to jest, kurde, stały punkt programu, ten regen to nie jest normalne, nie? Nie powinno się robić, kurde, raz na trzysta mil. Jeszcze kopci jak smok, pod, jak, jak jest, jak ten, jak ten regen się włącza. To nie jest normalne. To jest następna rzecz. Trzecia, jakiś check engine cały czas mi tu jest, od kiedy jeżdżę tym truckiem. Check engine jest, nie? To akurat w garażu gdzieś to nie jest problem, bo to jest jakiś sensor, który tam błędnie coś pokazuje, no ale mimo wszystko, to jest check engine. To wkurwiające jest cały czas, nie? E, co jeszcze? Wiatrak, wiatrak tutaj e, dmuchawa, nie? Nie działa mi. Raz działa mi klimatyzacja, raz nie działa. Raz włączasz zimne powietrze, to ci ciepłe leci. E, wyłączasz klimatyzację, to ci klimatyzacja leci. Włączasz ciepłe, <coughs> sorry. Włączasz czasami klimatyzację, to ci kurde gorące powietrze leci. To jest kurwa... To jest, to, to jest, to jest yy, maniana tutaj, co się dzieje, nie? I ten wiatrak jeszcze kurde też e, nie dmucha w ogóle, nie? Więc to jest kurwa ten wiatrak, ja już fucking nie mogę się doczekać, żeby go zrobić, nie? Ja już jeżdżę z nim od lipca, kurde, od początku jeżdżę. Znaczy od lipca, od lipca, kurde, to klimatyzacja problemy mam, nie? A ten wiatrak to od kiedy jeżdżę tym, tą ciężarówką od maja, nie? To, to jest, kurde, następna rzecz, która... No kurwa, nie wiem, czy ktoś kiedyś w końcu to zrobi, kurwa, raz, a porządnie, czy nie. Prądu nie ma w ciężarówce, wiadomo. E, powietrze ucieka z, z tego, jak z, jestem na parkingu, powietrze bardzo szybko schodzi z ciężarówki. No, co to jest złe, to jest w zimie złe, bo powie, e, jak się, jak się w zimie nie, nie, nie zaciąga się hamulca na powie, powietrznego na, na naczepie, nie? Bo wtedy ośki ci zamarzają i, i to masz z głowy jazdę, nie? Eee, więc to tutaj powietrze po jakichś na przykład po dwóch godzinach to ośka też, powietrze się, hamulce się załączają, bo nie ma już powietrza, więc to jest kwestia tylko jak mi ośki zamarzną. To jest następna rzecz. Opona z przodu to jest kompletnie do, wy-, to jest do śmieci, nie? Tak nie można jeździć. Ostatnia moja podróż taką oponą, bo to jest, to jest niebezpieczeństwo. Eee, nie, nie działa wspomaganie tutaj na kierownicę. Eee, maska mi się nie chce zamykać, to jest jakiś problem z tym zawiasem czy tam z czymś. Nie chce mi się zamykać, ja muszę się z nią siłować po piętnaście minut, żeby, żeby szczelnie maskę zamknąć, bo jak nie, to mi z jednej strony, e, no nie zamyka mi maski po prostu z jednej strony. E, co jeszcze? To regen, lusterka mówiłem. Aha, no i z tyłu poduszka, poduszka, e, która powie, nie, nie pompuje powietrze. Nie, te poduszki to jest na, wy, na wygodę jazdy bardziej, nie? Na, żeby kabina była po prostu na, na, na powietrzu. E, te poduszki, żeby absorbowały no te wszystkie dziury, nie? Niedoskonałości tej autostrad, nie? No to tam powietrze w ogóle nie pompuje w te, w te poduszki, te poduszki są kompletnie ee, No bez powietrza, no bez powietrza. Zresztą na, na jakimś filmiku nawet widziałem, pokazywałem wam, nie, że one cały czas tam można je ręcznie napompować, ale to godzina później ona znowu jest wypompowana, nie? Więc e, no, to jest, to jest właśnie to, no. Kurwa, trumna rzęch na kółkach, kurwa, która coraz więcej rzeczy e, się zbiera, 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 no i teraz jest kurwa tyle rzeczy, że w pizdu, nie? Ja sobie w domu teraz tydzień posiedzę, bo, bo, bo kurwa to trzeba wszystko doprowadzić do porządku, nie?